Wielki sukces. Cała Rada Gminy Police, w tym nawet Platforma Obywatelska, za uchwałą Prawa i Sprawiedliwości przeciwko nielegalnym migrantom i za wzmocnieniem kontroli na granicy polsko-niemieckiej. Rządzie, słuchaj, bo nawet wasi ludzie tutaj na Pomorzu Zachodnim chcą już takiej kontroli.
2025 roku w sprawie przyjęcia stanowiska dotyczącego sprzeciwu wobec relokacji nielegalnych migrantów na podstawie przepisów prawa. Rada Miejska w Policach uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy, ustęp 1. Przyjmuje się stanowisko w sprawie sprzeciwu wobec relokacji nielegalnych migrantów. Ustęp drugi. Stanowisko, o którym mowa w punkcie pierwszym, stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uważamy, iż nasza ojczyzna, w tym nasze województwo, nie powinny być miejscem wdrażania tego rodzaju eksperymentów społecznych, które, jak widać, poniosły totalną klęskę w krajach Europy Zachodniej. Jesteśmy przeciwni wobec wszelkich działań prowadzących do relokacji nielegalnych migrantów na teren Rzeczypospolitej Polskiej oraz udzielania systemowego wsparcia osobom przebywającym w Polsce nielegalnie. Jednocześnie pragniemy mocno podkreślić, iż nasze stanowisko nie jest wyrazem niechęci do osób, które legalnie przebywają i pracują w naszym kraju. Szanują nasze prawo i chcą współtworzyć z nami lokalną społeczność. Stoimy na stanowisku, że władze samorządowe powinny koncentrować się na rozwiązywaniu lokalnych problemów poprawiających jakość życia mieszkańców, a ich nadrzędnym obowiązkiem powinno być zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom, troska o spójność społeczną oraz ochrona polskiej racji stanu. W obliczu wojny za naszą wschodnią granicą i realnym zagrożeniem rozprzestrzeniania się konfliktu zbrojnego na teren naszego kraju apelujemy o zachowanie zdrowego rozsądku i skupienie na sprawach istotnych dla bezpieczeństwa obywateli. Apelujemy również do rządu o wzmocnienie kontroli na granicy polsko-niemieckiej oraz wypracowania przejrzystych zasad readmisji. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, zechce nacisnąć odpowiedni przycisk.
Można? Brawo!
Brawo!
Bardzo dziękuję. Jest to to, o czym mówił radny Smoliński, konsensus i mądre poszukiwanie rozwiązań przyniosło skutek.
Szanowni Państwo, właśnie Rada Gminy w Policach zagłosowała za tym, żeby wezwać rząd Donalda Tuska do wzmożonej kontroli, w ogóle kontroli na granicach.
Cieszę się niezmiernie, widząc na sali, kiedy głosujemy za uchwałami jednomyślnie i jednogłośnie. Szanowni Państwo, zamykamy punkt czwarty dzisiejszego porządku obrad i przechodzimy do punktu piątego.
Więc to jest duży sukces tego dnia, duży sukces wszystkich radnych i mieszkańców Polic.
Sprawozdanie z pracy burmistrza. Panie burmistrzu,